dwudziestego siódmego sierpnia. Błogosławię każdemu w moim świecie, a każdy w moim świecie mi błogosławi. Twoja świadomość powodzenia nie zależy od pieniędzy, tylko przepływ pieniędzy zależy od Twojej świadomości powodzenia. Jeśli wyobrażasz sobie więcej, więcej pojawia się w Twoim życiu. Uwielbiam wyobrażać sobie, że stoję na brzegu morza, wpatruję się w pusty ocean i wiem, że ten ocean to obfitość, która jest dla mnie dostępna. Spójrz na swoje dłonie i zobacz, jaki rodzaj pojemnika trzymasz. Czy to łyżeczka, naparstek z dziurką, papierowy kubek, szklanka, dzbanek, wiadro, balia, a może masz rurociąg połączony z tym oceanem obfitości. Rozejrzyj się wokół i zauważ, że bez względu na to, ile ludzi jest tutaj i jaki rodzaj pojemników mają, jest mnóstwo dla każdego. Nie możesz nikogo okraść i nikt nie może okraść ciebie. I w żaden sposób nie możesz wysuszyć oceanu. Pojemnikiem jest twoja świadomość. I zawsze możesz wymienić go na większy. Wykonuj często to ćwiczenie, aby uzyskać poczucie ekspansji i nieograniczonych zasobów.